Cztery różne mąki to są. Weizen to jest pszenna, ale pełnoziarnista. I żytnie pełnoziarniste. Ziarnka chia.
I?
Słonecznik. I tak jak były te szklanki, to no ja robię taką letnią tą wodę. 2,5 szklanki, albo te 2,5 takie kubki wody. To jest tak do proporcji. 2,5. Soli. I do tego, i to jest ten mój zakwas.
Co to jest? Aha.
Bo to jest zakwas mój, nie?
Okej.
I dwie łyżki tego zakwasu tu wchodzą. I to tylko wymieszać.
Porządnie wysmarować formę, żeby chleb się za bardzo nie przylepił do formy. I tak jak tu jest ten zakwas wymieszany z tą wodą, sól i cukier. I to tylko wlewamy tu do środka. I jesteśmy już prawie że gotowi, bo to tylko trzeba jeszcze wymieszać. I już jest chleb gotowy. To jest właściwie gotowy. Aby zamiast mieć zakwas, to z tego ciasta się bierze znowuż dwie łyżki z powrotem albo do nowego.
Tak jest, no nie?
I to jest wszystko. I to jest wszystko. I teraz minimum 8 godzin ma stać. Nie, 8 godzin i on będzie. Teraz ten będzie stał przez minimum 8 godzin, a potem na 50 minut piekarnika.